Krainę lodu chyba każdy z was zna. Ale na pewno nie znacie Snow Color Reveal. W środku tej tuby kryje się sześć różnych niespodzianek. Pierwsza rzecz to spinka do naszych włosów. Mam nadzieję, że uda trafić mi się Elsę, bo wiem, że tutaj jeszcze do zdobycia jest też Anna.
Heja! Jestem Olaf i trochę brak mi ciepła!
Ulala, jaki pierścionek! A tu jeszcze jakieś gadżety. Uwaga, uwaga! Tak, to Elza, która wygląda trochę jak metalowy posąg. No to teraz cyk do kapsuły. Zalewamy jedną taką miarką wody i mieszamy, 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 mieszamy! Co za magia! Zrobił nam się prawdziwy śnieg. Nie wiem jak wy, ale ja ten śnieżek muszę pomiętosić. O, jaki mięciutki! Oj, Elza chyba wpadła w zaspę śnieżną. Elza już dokładnie umyta i dokładamy tutaj jeszcze pelerynę i jej wszystkie te gadżety. Naprawdę, te niespodzianki są przeczaderskie. Chcecie zobaczyć kolejny filmik?